trzy, dwa, jeden, zero, start. Dostał. O skurwysyn!
Ale chłopaków mają random.
Leci, jedziemy bez niego.
Jak prowadzę dobrych randomów, to...
Gościu tam biegnie. Dobra, zabity. <laughs>
O, zlutujmy jeszcze je, proszę.
Tutaj są goście.
Ktoś tu się strzela.
I to mocno.
No. Amunicja mi się skończyła.
Podejdź po domki, proszę. Będziemy zabijać dopiero wtedy, bo jesteśmy jak kaczki. Stań tak samochodem, żeby nam go nie rozpierdzielili. Dobra. Powiększony magazynek, panowie. Jak ci się amunicja skończyła? W sensie w magazynku.
No, czy ta, no.
Słyszę ich tu. To jest bot, bo często go spotykam.
Bym się śmiał, jakby to był epik. W tym domku ktoś jest.
To nie idź tam sam, nie właź, tylko tylko masz granat, to rzuć.
Za domkiem ktoś jest, za domkiem ktoś jest.
Bo był tu. Ktoś strzela.
Bo kurwa dwóch gracz.
Ale z, plec, z prawej strony gdzieś. Koło tego samego zrzutu, co ja wziąłem. Nie wiem, że to...
To ja.
Bierz zero szybko i spierdalamy, bo chyba ktoś tu jedzie po ten zrzut, bo z prawej strzelali. Szybko, szybko. Dawaj, dawaj, wsiad...
No, w dupę powalił mnie od razu.
Dobra, leży.
Ja pierdolę, siedź za tym, siedź za tym.
Jadę do was.
Jedź do nas, ja spróbuję tutaj Zoriana podnieść.
Dobra, spróbuj zaznaczyć na M. Gdzie on może być?
No, nie wiem, bo strzela do mnie z dwóch kierunków. Jeden z góry strzela. No i mnie dobiją. Ja już nie żyję.
Wezmę twój ten. Spokojnie.
On mnie nawet przez smołka widział, nie?
Nie, on wiedział, gdzie jeszcze jesteś, wiesz?
Też widział mnie.
Tylko ja się ruszałem. Czy on serio postawił tam motor?
I ty, Zorion, ląd... ląduj gdzieś w strefie już, nie? Bo nie ma czasu, żeby ten...
No to gdzie?
Gdziekolwiek. Cokolwiek weźmiesz, to już jesteś do przodu, nie?
Hmm. Oznaczyłem sobie najdalsze strefy, nie?
Nasz nie żyje, zabili naszego, dobra, nieważne.
Ja szykawkę z adrenaliną używam i spierdalam stąd.
O kurwa.
Mam cię, piczku.
Ale dostał!
Ej, jeszcze jeden do was podjeżdża. Podjechał do mata, do mata podjechał.
Tak, jest tutaj, koło mnie.
Dostał trochę, trochę dostał. Ale żyje. Wjebał się do domku?
Tak, wszedł do domku. Wybiega.
Dobra, gdzie ty jesteś?
E, wylądowałem w tych obok budynkach, żeby w razie czego, wiesz, mnie nie zestrzelili w locie.
No.
Dobra, dobra. Mamy jakiegoś smoka, czy nie mamy jakiegoś smoka? Dobra, kampimy tutaj gdzieś.
Tu jest!
Tak, Marcino tam jest. Tutaj. A nie, to nie Marcin.
Jeszcze inny gracz go zabił. Nie, to ty go zabiłeś.
Ty.
Nie, to ja, ale tu biegł ktoś inny jeszcze.
Tak.
Jeszcze jeden, dobra panowie, środek strefy, na spokojnie. Jest z prawej.
No fuck. No jest za drzewem. <laughs>
Zemściłem się na nich, kurwa, teraz. Obu zabiłem. <laughs>
Nie przejechał samochodem.
Ej, zabiłem Marcina i zabiłem Epika.
Nie, ja, nie, ja reportuję, ja wypierdalam tą grę, kurwa.
Reportujesz mnie, że cię...
Nie, nie, mówię, że wypierdalam tą grę, bo ta gra to jest gówno jest.
Co ty mi zrobiłeś?
Bo gra, chciałem strzelić z auga, które miałem przyładowane i kurwa nie, i nie strzelało mi w ogóle ta auga.
Ty. Tak. Pomocy.
Pierdolę.
Nie mogę. Masz za duży tyłek.
Dawaj, próbuj.
Nie, masz za duży tyłek, już próbowałem. To przez te spodnie, mówię ci.
Patrz to. Pa, jak wyskoczę.
No dobra, to chodźmy na to wzgórze.
To nie umrzyj.
Już pobiegł na dół.
Pa.
No bo tak, bo strefa. Dobra, to y, jedna osoba niech wsiada. Zorian, wsiadaj szybko.
Pozorem padł tym to
Epic ma rower. Marcino, zapierdalaj do strefy.
Cicho, cicho. Ja nie to ja.
No wstaję, że...
Rzuciłem mu tam strefowca. Tam jest. Za drugie auto poszedł.
To chłop od mojej strefy.
Widzę jego nogi.
Od strefy jeden szedł chłop ode mnie. Mojej strefy. Tam gdzie ja zginął. Więc chłop serią strefę.
Pomożecie mi tam go zdjąć? Czy, czy nie?
No ja go nie widzę, bo tu nie ma...
Powiem ci, co robimy.
Gdzieś ty rzucił ten strefowy? Odbił się od y, drzewa.
A nie, bo...
Ja pierdolę.
Kurwa i koło nas.
Ja nie słyszę, że oni gadają chyba.
Dobra, Epic go dobił. No i dobrze. Ja dostałem ten.
E, zejdziemy na chwilę.
Chodź ta tutaj, szybko.
Jednego powaliłem.
Dobrze, dobra. Dawaj Zorion i Epic, chodźcie tu.
Tam drugi go idzie podnieść.
Zaznacz, gdzie to jest.
Oznaczyłem.
Ty masz jaki znacznik? A, pomarańczowy.
Pomarańczowy. Są w smoku, leczą się.
Gdzieś na trzydzieści jest gościu.
Dostaję. Kurwa.
Schowaj się, schowaj się, Epic.
To ja też dostaję.
Tak, bo nic z tego drzew...
Teraz z dwóch stron strzelają.
Kur...
Jeden jest na samym rogu strefy, nie?
Tak, widzę go tam.
Na dole w wodzie.
Tak, widzę go tam.
Nie, to już po mnie. Ja pierdolę.
Oni Czekam na tego gościa, aż wyjdzie.
Tam jest jeden. Tam, za drzewem. Na niebieskim punkcie.
Na niebieskim punkcie? A, no to tam, to tam wiem o tym. Tu muszę patrzeć, czekać na tego gościa, aż wychyli.
Kurwa mać.
Powaliłem jednego. Drugiego. Tylko z tymi kurwa będzie ciężko.
Na N W jeden za drzewem. N W. Twoja prawa. Nie za tym.
Tu?
N W mniej więcej. Te, to duże drzewo, to za kamieniem.
To.
Nie to. No to, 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 tak. Przynajmniej za tym był, nie?
Kurwa, kiedy on mi rzucił tu granat? Nie widziałem żadnego granatu.
Dobra, już powiedz, że jestem cheaterem i gram na cheatach, bo nie umiem inaczej.
Już tutaj nagrałem, na, na, nagrywam tą akcję Rescue Mission.
No, ja ci nie pozwalam.
Rescue Mission.
Tutaj masz.
Mission.
Wy jesteście za Myltą?
Nie.
My jesteśmy tu.
No przecież prze-, tu byłeś.
Tu byłeś, minął, właśnie.
My byliśmy za tym.
No. No tu jesteśmy.
A Epika minąłeś.
Wysiądź i tam masz nas za...
Za płot.
Co robisz, Guma?
Płotem. Tutaj.
Ja widzę auto cały czas.
Leczę się.
O, tutaj. No on już jest przy nas.
Dobra, a gdzie jest tamten?
Ja go widzę, ale ja...
Epic jest za tobą.
Ej!
Na... Przy tych domkach tutaj.
Słuchajcie, słuchajcie tego, mi kamera teraz na aucie siedzi cały czas, nie?
Tutaj.
A on...
Oznaczyłem ci ramką na mapie.
Dobrze.
Ej. On już biegnie do Epika, tak?
To. No do auta wraca.
Tak, bo ja mam e, nie, nie zanik.
Ej! Ja widzę samo auto, ja widzę same auto i w ogóle nie widzę gumy, nie widzę gracza w ogóle, nie? Nie widzę gracza, nic. Tylko mi auto teraz pokazuje gumy.
Dobra.
Tutaj za tym, za budką, no.
O! Jaka piękna auta!
Ty, ja mam, ja mam kamerę na auto teraz, no co jest grane, kurwa?
Nie ma miejsca!
Może bandaże.
Auto gra?
O nie! Kurwa.
Zrobię screena, zobaczcie, o co chodzi. Nawet...
A nie, mogę wszystkich, dobra.
Tak. No.
Ale gdzie lecimy?
No na mytę chyba musimy, bo już nie ma
Tak. Lećcie na te duże, wysokie budynki.
na te, nie?
Tak.
dziesięć sekund do strefy. Oh yeah!
Nie wiem, aptecy tej, kamizelki ani nic to.
A wiesz, że to znowu ci sami?
Tak?
Oni nas poprzednio zabili.
A, oni kumpla przywołują, beka.
<laughs>
Ej, a ja nie wiem, czy zauważyliście to, jak kogoś zneutralizujesz, nie?
No.
No.
O, mi się, nie wiem, od czego to jest zależne, ale czasem tak miałem, jak oglądałem na powtórkach, że w ogóle nie dostajesz obrażeń.
A tutaj się uleczysz, no tu się uleczysz.
Ale urwał, ale to było dobre.
Wjeżdżamy w strefę i... Gościu?
Where, where are you, bitch?
Dobra, dobra.
Może ma leczenie jakieś. Mogę sprawdzić.
Tak, trzeba...
Pojechał drugą stroną mostu.
A tu gracze. Gracz, jeden, dokładnie jeden.
Kurwa.
Czy ty myślisz?
Info, info, info!
Aha, akurat jak ja byłem za z dala od kąta, nie?
No, tutaj, tutaj. Zaznaczyłem. O, patrz jaki chujek się zaczaił, ty.
No.
Chłopaki, zapraszam na strefą chwilę, dobra?
A jaki ma nick? Trap, trap.
Dlatego, że on tam chyba będzie ten, skampił.
Nie wychodźcie z kamery własnej.
Rzucaj dymne. Epic.
Kurwa, co ty odpierdalasz?
Inna nie strzelaj.
Patrzymy na
Za tobą.
Dobrze? Zdążyłem?
Za tobą!
Pierdalaj.
Kur...
Kurwa, pierdolę, mówiłem, kurwa.
Ale Epic, dlaczego szybciej tych dymnych nie rzuciłeś?
Ajajaj.
A jeszcze strzeliłeś, <laughs> więc...
No, od razu daj...
Epic. A nie, oni słyszeli nas, po prostu czekali tylko na
Ty se zabijaj, ja będę ten.
Ej, gościu tu biegnie przez pole.
Nie, spokojnie, na easy.
Gdzie?
Gościu
Czekaj.
Przejedź, ja sobie go dobiję.
biegnie przez pole.
Dobra.
Jest za stogiem siana.
Jedziemy!
Widzimy go.
Lutujemy! Możesz go zabić.
Nie widzę.
Co?
Zostawcie mi go.
Bang! Dobra, stop! Stop! Nie dobiję go! Nie dobiję go! Mat zajebał oponę zamiast gościa. Tak się na mnie.
<laughs>
Ale dobra, S L R-a biorę cicho. Co mam wywalić?
Łucą, łucą, łucą.
Nie wiem.
Mm, mm. Przejechałem przez gościa, nie? Przez bota.
Dobra, jedziemy tam na górkę, chodźcie, bo tam są gracze.
Czemu go nie potrąciłem?
No może ktoś kogoś ożywił.
Oznaczaj, oznaczaj.
Nie, już dobiłem.
Uważajcie na graczy w pocinkach.
Nie, ale to był gracz, to był gracz chyba. Laknator hangary.
No właśnie widzę, uważajcie na graczy.
E, to gdzieś tu może być jeszcze trzech innych.
Tak.
Ale chyba go... Aha, bo nie zabiłeś.
Nie, go dobiłem, dobiłem go.
Nice! Zorion, idę do domku.
No to nie wiem, czy to był ten.
Ja mogę w, tutaj smoka rzucić.
Nie, nie, nie. Idę do domku. Tak, jeszcze dziś od nowa.
Wiesz, ja zrozumiałem, że na szczerze on go widzi.
To gracz A C D Z Snake.
Ej, ale zaskakujące było to...
Jakiś.
Zaskakujące było to, że zabiliście tego gracza, co mnie...
Tam jeden biegnie. Jeden na trzysta czterdzieści pięć do domków biegnie.
Zaskakujące było dla mnie to, że zabiliście tego gracza od razu. Tego, co przyleciał z spadochronem.
Nie, ja go dobijałem!
Tam biegnie, przy, przy strefie biegnie.
Zabijałeś.
Tak.
Dwóch graczy zostało, schowaj się, Mat, za czymś.
Ja potrzebuję tą snajperkę, nie?
Dobra, sorry, ja zostanę przy tym ciągniku.
Ja rozwalam kubki, jeżeli się za którąś chowa. <laughs> Może przejadę, ty.
To będzie miał pecha.
Może przejadę przez przypadek go.
O, zrzut. Ktoś strzela do Epika.
Lepiej kogoś nawala. B.
Co?
Hitman pięć cztery osiem. No, chodź.
A ja tańczę taniec zwycięstwa.
Nie. No.
Dawaj, chodź.
Mam na sobie krowią kurtkę i, i, i hełm łosia.
Ale to nie... Czemu mnie? Tak daleko jesteś, okej.
Dobra, ciachnięty.
Kurwa, nie dostałem asysty, gówno jebane.
Pewnie za mało obrażeń, nie?
A, bo jeszcze go nie zabiłeś. A zabij go, zobacz, co dostanę.
Jeszcze leży.
Ciekawe. Ciekawe jak... O, dostałem, no. Super.
Tam masz y, bota.
Gdzie?
Czołga się. Zaznaczam ci.
No widzę.
Oh yeah.
Dobra, jest asysta.
Dobra. To jeszcze czterech zabić trzeba.
No właśnie nie mam.
Czy ja po ciebie mam podjechać?
Aha.
Ty pode mnie podjedź, bo ja mam zatankować i wyłączyć, włączyć silnik, to akurat załatwię.
Od razu padł, on od razu padł.
No, no, ale nie, nie zabiłem. Nie wiedziałem, że ty tu jesteś w ogóle, po co tu przyjechałeś.
No to podjedź po mnie.
No bo myślałem, że muszę.
Chodź tu do mnie, bo mi się wywróciło auto. <laughs>
No właśnie, dlatego tu przyjechałem. <laughs>
Przyjechał nam zabijać boty.
Ale dobrze, ty, to jakieś zrządzenie losu. Wiecie, co koło auta było? Gdzie się wróciłem?
Co?
Kamizelka trójka.
Hm.
Słyszę tutaj z lewej, słyszałeś auto? A nie, to samolot.
No, tak, auto jedzie tam, no.
E, nie, jest auto, jest auto, jest.
Kościół.
Tak, to był z klanu! Nagle nas zobaczył.
Chcesz go dobić?
Z pistoletu oszczędnie.
No.
Przeszukuj go. On tu przyjechał autem. Myślę sobie, co tu auto stoi, kurwa.
No cię panie, ile środków. Idealnie.
Słyszę tam jeszcze auto z tamtej strony.
Bandaże.
Tam jest auto.
Jedzie na nas.
Tak.
Ucieka. Jedzie na Epika.
No strzelaj do niego, może trafisz akurat.
Dostał raz.
<laughs> Trafił. Ty, wyrąbał się, wyrąbał się.
Dawaj, gonimy go.
Gdzie się wyrąbał?
Tam jedzie.
Siadaj, Zorion, gonimy go. Robimy czasy.
O, jedzie w naszą stronę.
Widziałeś? Z pistoletu w łeb dostał.
A. O, w dupę.
O skurwysyn, on podstawił C cztery i jechał z C cztery, przechuj. Zabiłem go, ale auto pojechało w naszą stronę.
No.
Ty, ja nie żyję od razu, ale Zoriona jedź podnieś.
Nie spodziewałem się tego.
Ten gościu C cztery podłożył w aucie, to była akcja, kurwa mać, ja to mam nagrane tu.
Nie no, to szanuję, nie? <laughs>
Ale jaki samobójca, nie? Nie?
No.
Weźcie moje ten szybko mnie jeszcze możecie ożywić, bo tu jest w miarę... Widzicie? Jeszcze nie jest w strefie.
Tak.
Dawaj, dawaj, szybko lecicie.
Założymy się?
Zobaczymy, czy da rady.
Chociaż żeby Mata.
Ale czy on nie padnie, kurwa?
No trudno.
X D.
Ten i on padnie. Nie.
Tak.
<laughs> A ja mam dwie minuty do ożywiania.
To jest normalne.
Nie.
Ja pierdzielę aż tyle.
Pik. Dobij go.
Epic zajebał.
No dobij go.
Kurwa robisz.
<laughs>
Go ze snajpą.
Ty, za półtorej minuty to jak wyląduję w tej strefie, to będę gościa...
Czemu ze snajpa nie z P dziewięćdziesiąt?
E, P dziewięćdziesiąt na niego użyj, jest za blisko.
Go...
Co ty robisz?
O.
Jezu.
<laughs>
Epic na, na dziesięć metrów się snajpą walczyć i chuj.
Jaką ty miałeś lunetę, Epic? To była ósemka?
Ósemkę. <laughs> No.
<laughs> No właśnie.
Ja pierdolę.
Ale akcja była śmieszna.
Odlewy to ci chuj.
Zorion poszedł...
Ale wy... Ten.
Ty... Ja tak...
Nie pierwszy, nie ostatni, Mat, spokojnie, ja też tak zginąłem, próbując sobie zabić.
Co? Ale nie, no ja